Dzień dobry Państwu, RESOVIA Rzeszów, Wisła Kraków. Dzisiaj jedziemy na to spotkanie. Ja nazywam się Maciej Skucha, ze mną jest dzisiaj Tobiasz Pacholski. Witam Cię serdecznie.
Witam.
Jakie nastroje przed tym meczem Ci towarzyszą?
Nawet pozytywne, chociaż wiadomo, jak to z Wiślakami ostatnio jest. Liczę na to, że w końcu zagramy całe dobre spotkanie, a nie tylko jedną połowę. Ostatnio byliśmy już w Rzeszowie na stadionie Stali. Zobaczymy, jak będzie organizacyjnie na stadionie Resovii, więc znaczy jako gospodarz będzie w tym RESOVIA, bo to jest stadion Stali Rzeszów, ale zobaczymy. Miejmy nadzieję, że będzie równie pozytywnie co wtedy, bo było 2-1, może w trochę lepszym stylu, ale jednak wynik się tutaj najbardziej liczy.
No z Rzeszowem mamy całkiem miłe wspomnienia. Ostatnio byliśmy w Pruszkowie, też przywieźliśmy zwycięstwo, więc mamy nadzieję, że tym razem będzie tak samo. My już jedziemy do Rzeszowa, bo czas nas goni, także do zobaczenia na miejscu. Dotarliśmy do Rzeszowa, jest troszeczkę głośno, ale mam nadzieję, że dobrze nas słychać. Byliśmy to już na samym początku rundy, mecz ze Stalą, nic się nie zmieniło, ten sam stadion, więc wiemy, jak to wszystko tutaj wygląda. 45 minut do meczu, także troszeczkę czasu jest. Coś się zmieniło tutaj twoim zdaniem przez te kilka tygodni?
Nie, nic się nie zmieniło, jest tak samo jak było, oby też taki sam wynik, albo chociaż po prostu 3 punkty były, bo czy wynik, no chcielibyśmy, żeby był wyższy, ale najważniejsze są te 3 punkty. Nic się nie zmieniło, czekamy na mecz i na emocje w tym spotkaniu.
Wisła Kraków znowu chyba nie dojechała na pierwszą połowę, podobnie jak w Pruszkowie nie ma sytuacji. No różnica jest taka, że RESOVIA też ich zbyt wiele nie ma i ich po prostu też nie wykorzystuje. 0-0 do przerwy, no nie jest to najlepszy mecz w tym sezonie.
Ja bym zadał pytanie, czy kiedykolwiek w pierwszej połowie w tym sezonie w pierwszej lidze w ogóle dojechała Wisła Kraków, bo chyba na żaden mecz, może ewentualnie u siebie jakiś z Miedzią Legnica, ale tak to ciężko szukać. Te wyjazdowe spotkania na razie bardzo słabo się zawsze zaczynają. Jest to bardzo przeciętny na razie mecz i ciężko w ogóle coś powiedzieć, oprócz myślę tej kontrowersji z drugą żółtą kartką dla Wasiluka. Moim zdaniem tam była żółta kartka, powinna być przynajmniej podyktowana i powinien wylecieć z boiska i tutaj arbiter zdecydowanie No, błędną decyzję podjął. Generalnie Stefański w tym meczu niespecjalnie mi się podoba. Podejmuje niektóre decyzje bardzo pochopnie, niektóre faule są gwizdane bardzo niepotrzebnie albo w drugą stronę, więc na razie to jest sytuacja, którą można rozważać. Jedna tylko sytuacja z tym kolejem, kiedy zablokował strzał i to było tak na dobrą sprawę jedyny konkret oprócz tej drugiej żółtej kartki potencjalnie w tym spotkaniu. I tyle.
No, przeanalizujemy jeszcze na pewno tą pierwszą połowę w programie po tym spotkaniu w studio po meczu, które już dzisiaj, natomiast też wydawało mi się, że Wasilu faulował w tamtej sytuacji Kacpra Dudę na żółtą kartkę, a przecież już wcześniej kartonik otrzymał. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w drugiej części tego spotkania. Na rozgrzewce zdaje się, że jest już Patryk GOGÓŁ oraz Angel Baena, więc reaguje po raz kolejny Albert Rude. No zobaczymy, czy te zmiany po raz kolejny będą trafne i Wisła Kraków po raz kolejny odwróci losy spotkania, tak jak w Pruszkowie.
Patryk GOGÓŁ, dobra centra na pole karne, uderzenie jest 1-0 dla Wisły Kraków, kończy tę sytuację chyba Angel Rodado. Do Ibetortiego, Ibetorti w polu karnym, dośrodkowanie, szansa i czy to jest gol? Tak, to jest gol, RESOVIA wyrównuje.
No na pewno nie jesteśmy zadowoleni z tego, jak się tutaj zaprezentowaliśmy. No nie było nas po prostu przy każdej długiej piłce, która zagrywała RESOVIA do przodu, nie zbieraliśmy, nie było nas po drugich piłkach, nawet nie skakaliśmy do głowy czasami z nimi, no i to się później przerodziło w takie właśnie sytuacje, że ich to napędzało i tyle, no i stworzyli sobie kilka sytuacji i tyle, no.
Trener Ruda widzi cię nieco wyżej niż Radosław Sobolewski. Wcześniej grałeś na ósemce, dzisiaj raczej jako dziesiątka. Na której pozycji czujesz się lepiej?
Po prostu tam, gdzie będę grał, będę dał z siebie wszystko. Nie mam tak, że gdzieś się czuję lepiej. Na pozycji numer 8, na pozycji numer 10 się czuję dobrze, więc po prostu tam, gdzie będę grał, będę starał się dawać z siebie jak najwięcej.
Ostatnio w Pruszkowie Ta pierwsza połowa nie była zbyt dobra. Dzisiaj również można było odnieść wrażenie, że ta druga była lepsza niż pierwsza. Co trener Ruda powiedział wam w szatni w przerwie?
Akurat teraz w przerwie mnie nie było w szatni, bo się rozgrzewałem, więc nie powiem, co się działo w przerwie.
A jakie wskazówki dał ci, gdy wchodziłeś na boisko?
No na pewno, że jakby wchodzę na tą pozycję numer 10, że mam zbierać te drugie piłki, walczyć o to, bo właśnie w tym gdzieś tam aspekcie w pierwszej połowie nas nie było, mało nas było. No i w sumie to był taki główny czynnik, nie? Żeby właśnie być po te drugie piłki, żeby walczyć z przeciwnikami i tyle.
Wracasz po kontuzji, czy już w 100% jesteś gotowy od pierwszej minuty, nawet jeśli byłoby takie potrzeba zaprezentować się?
<clears throat> Czy się no, czuję się już na pewno dobrze. Jakby pewnie się czuję, że nie ma jakiegoś tam 50 na 50, że gdzieś jeszcze w niektórych momentach czuję te kolana, tylko mam tak w głowie, że już na każdą piłkę raczej mogę iść na 100%, więc to jest najważniejsze. I no tak, jak już będę miał, nie wiem, możliwość wystąpienia od pierwszej minuty, no to na pewno jestem gotowy, żeby zagrać już z tym kolanem.